Pograłem w tą gierkę, moje pierwsze odczucia względem tej gierki Shrouda, tego Spectre Divine, tak? Dobrze mówię? Czy Divine? Coś takiego. Dobra, mniejsza jak zwał, tak zwał. Spectre Divide. Spectre Divide, więc ogólnie słuchajcie. Gierka, zaznaczę, pierwsze co zaznaczę, nie ma walczyć z CS-em przede wszystkim. Nie ma walczyć z CS-em ta gra, tylko ma walczyć z Valorantem. I uważam, gierka no ma dużo zerżnięte z Valoranta rzeczy, jak HUD może nie za bardzo, ale mapy tak, już widać, że mapy trochę takie valorantowe są, też radar z Valoranta, movement jest z Valoranta podobny, chociaż bunny hopa tu się nie da takiego robić jak w Valorancie. Dalej, strzelanie. To jest najważniejsza rzecz w takiej grze. Strzelanie i movement, tak? Czyli movement jest valorantowy, co na plus uważam, bo nie ma advantage picka, każdy ma te same szanse i to jest duży plus w tej grze. Nie ma jak w CS-ie, że typ wychodzący ma przewagę nad gościem, który stoi. I to akurat tu można propsować w tej grze. Też trzeba zaznaczyć, że nad tą grą pieczę sprawuje Shroud, tak? Który no w FPS-y no jest bardzo dobry, rozumie FPS-y i też wydaje mi się, że mówi też deweloperom, jak ma ta gra wyglądać. To jest ogólnie jego gra. Wydaje mi się, że ta gra będzie naprawdę dobrze dociągnięta. Każdy powinien być zadowolony. Melduneczek widzowie, chciałbym wam coś zaprezentować. Dostałem biureczko od firmy FlexiSpot. Naprawdę ekstra elektryczne, mam pierwszy raz takie coś. Podnoszenie tego biurka i zniżanie to jest game changer dla mnie. I naprawdę bardzo fajnie to chodzi. Można zapisać kilka profilów. Jednym przyciskiem to chodzi płynnie, góra, dół, coś pięknego. Cały czas możecie dostosować wysokość do swoich potrzeb. Możecie na stojąco nawet grać czy pracować. Gruby blat na 2,5 cm. Ma bardzo stabilną konstrukcję, nic się nie buja, nie chwieje. Biurko jest totalnym sztosem, więc polecam. Ale to nie koniec, bo też dostałem od tej firmy fotel ergonomiczny. Fotel ma podnoszone podłokietniki, można obracać nimi prawo, lewo, wysuwać do przodu, do tyłu. Oczywiście fotel jest podnoszony, mogę sobie dostosować do swoich potrzeb. Jest mięciutki, jak widzicie, można zagłówek sobie dostosować, jest ekstra. Sam polecam, widzowie. I teraz co najważniejsze, FlexiSpot przygotowało dla Was zniżkę do 46% na biurka i na fotele w całym miesiącu. Zniżki są bardzo duże, polecam, przetestowałem. 2 tygodnie tak naprawdę testowałem biureczko i fotel, zdało u mnie egzamin i polecam wszystkim. Możecie zobaczyć, jaki tam jest asortyment na stronie flexispot.com. Link do flexispot.com zostawiam Wam w opisie pod filmem. Zapraszam do dalszej części materiału. Melduneczek. Co różni grę tą od Valoranta od CS-a? Tym, że się gra 3 na 3. 3 na 3 i ja też byłem w szoku na początku. Mówię 3 na 3 na takie duże mapy. Są duże mapy, jasne. Są mapy, jakbyś grał w 5 na 5, nie? Ale macie po dwie postacie, czyli ty masz dwie postacie, przeciwnicy mają po dwie postacie, każdy, czyli tak jakbyście grali w 6. Możecie w czasie rzeczywistym Co chwilę postacie zmieniać, tak? Rzucacie takim dyskiem, można powiedzieć, to nie wiem, czy tak się to nazywa, i sobie postać daną na jakiejś stronie mapy zaznaczacie, żeby tam się pojawiła i ona jest jakby AF. Ona jest AFkiem i możesz się przemieniać między tą a jedną drugą postacią. Możesz naprawdę fajne pułapki, dużo taktyk można fajnych robić z tego, naprawdę to jest fajna rzecz, której no nie widziałem jeszcze w grach i to jest naprawdę spoko. Na początku myślałem, że będę w szoku. Na początku ja naprawdę nie wiedziałem, co się dzieje. Mówię, tu postać jedna, druga, a później możesz zostawić jedną postać na jednym BS-ie, drugą na drugim i wiecie, jeśli też ten klon gdzieś zostaje na drugiej stronie mapy, to jeśli idziesz na łoku, ten klon nie zaalarmuje cię, że tam jakiś przeciwnik idzie, ale jeśli przeciwnik biegnie, rzuca dużo granatów, to ten klon cię alarmuje, że coś się dzieje na tej stronie mapy i od razu możesz przełączyć z jednego BS-a na drugi, nie? I to jest bardzo fajne, naprawdę. Bardzo mi to się podoba, bo to jest taka innowacyjna mechanika gry. No jeszcze takiego czegoś nie było w grach i to jest bardzo fajne. Tak mi się wydaje, że nie było, bo nie widziałem takiego czegoś. Wydaje mi się, że to wprowadzi coś nowego do gier FPS. Teraz, dalej, strzelanie, bo to chyba najważniejsze jest, nie? Strzela się inaczej niż w CS-ie, inaczej niż w Valorancie, ponieważ tu się przybliża. Jeśli strzelasz z biodra, to strasznie beznadziejny jest recoil, no po prostu tak jakbyś grał w Apexa albo w Call of Duty, tak? Strzelanie jest bardziej kodowe i apexowe, można powiedzieć. Jedno z drugim troszkę się wiąże. Jest recoil, bo to czuć. Jest recoil. Tak jak widzicie na streamach, że w tej grze wszystko leci w środek. To tak nie wygląda. Kontrolujesz ten recoil. Naprawdę jest recoil, kopie broń, czuć tą broń, jak strzelasz. Bardzo fajne jest strzelanie. Każda broń ma troszkę inny recoil. Zależy, czy grasz szturmowcem, tak, czyli takimi riflerami, czy bardziej broniami krótkimi. Bardzo to fajnie czuć. Tutaj trzeba jednak przybliżać. Nie możesz strzelać bez przybliżenia, bo z bliska oczywiście tak, nie? Że wtedy jesteś bardziej mobilny, ale jeśli strzelasz bez przybliżenia z daleka, to nic nie trafisz za bardzo. Ciężko jest po prostu wtedy trafić. Recoil jest bardzo duży, nie? Więc dlatego ja to bardzo lubię takie gry, w których się właśnie przybliża, tak? I celuję przez celownik, dlatego dla mnie to jest na plus. Apexowe strzelanie jest bardzo dobre, tak samo kodowe też jest ok, uważam. Na razie nie wiemy nic tak naprawdę, jak ta gra będzie competitive zrobiona. Informacji za dużo takich nie mamy, ale uważam, że ta gra dąży do tego, żeby była esportowa, bo może być esportowa. Naprawdę trzy osoby znaleźć do gry to też nie jest problem. Lepiej znaleźć trzy niż pięć. Sami wiecie, tak samo w Apexa jak gracie, to te trzy osoby zawsze znajdziecie trzech kumpli do gry i możecie sobie pograć. To też jakiś plus jest, nie? Że nie musicie mieć tych pięciu osób. Kiedy premiera gry? Też nie wiem jeszcze. Na razie nie wiem, kiedy premiera tej gierki. Dalej. To, co jest najważniejsze względem Valoranta, to są skille. Skilli w tej grze nie ma. Na początku wybierasz builda, tak? Na początku wybierasz builda sobie, masz na razie 8 buildów, których możesz sobie wybrać, na przykład jakiś szturmowiec, że ma granat odłamkowy, ma flesza i ma leczenie na przykład, tak? Czyli takim szturmowcem jesteś. Druga postać na przykład ma smoki, ma jakiś kwas, tak? Że rzucasz też jak smoke, ale po prostu kwas się rozprzestrzenia i ma i jeszcze wiele innych, ale jeszcze nie ogarnąłem wszystkich, nie? Jeden na przykład ma gościu granat, który pokazuje, gdzie są przeciwnicy przez 3 sekundy, tam w jakimś tam obszarze i to wszystko. Nie ma ultów jakichś i to oczywiście trzeba kupić na początku, bo tu też jest ekonomia, jak w Valorancie, w CS-ie jest też ekonomia. Wszystko kosztuje i kupujesz bronię dla dwóch osób, tak? Czyli dla dwóch postaci. I te bronie nie możesz kupić takich samych broni. Bronie są różne. Na przykład kupujesz snajperkę za 7200, tą najlepszą, co zabija jednym strzałem i to jest drogo, tak naprawdę, za 7200 i masz do tego rifla na drugą postać, że nie możesz mieć dwóch snajperek i to też uważam, że za bardzo dobry balans, że nie możesz mieć dwóch tych samych broni, musisz mieć jednak jedną lepszą broń i druga postać ma jedną taką bardziej mobilną, dajmy na to, nie? I to też jest spoko. Też ogólnie wiadomo, że są też takie nieumiejętności, tak? Jak tego builda wybierasz, to też są takie, można powiedzieć, są ze 2-3 takie buildy, gdzie masz takie jakby valorantowe skille, nie? Że jakaś ściana się przesuwa do ciebie, możesz iść za nią, ale to też nie zmienia tak gry jak w Valorancie. Tu bardziej operujesz na swoim aimie i to jest Flesze też bardzo fajne są w tej grze, bo te flesze normalnie jak rzucasz, jakbyś rzucał je w CS-ie. I typ dostaje tutaj flesza, dostałem to 5 sekund, nic nie widziałem. Naprawdę to jest na plus, że nie klikasz granatami, że jednak na mapie. Nie klikasz granatami jak na mapie, jak w Valorancie, tylko bardziej rzucasz jak w CS-ie. Że jednak trzeba potrafić rzucić ten granat, a nie, że klikasz sobie na mapie, gdzie chcesz smoki rzucić czy coś. Czyli gra jest bardziej skillowa, nie? Więc no dlatego to są zmiany na plus. Są bardzo duże zmiany na plus. Trochę Valoranta jest w tym, trochę jest w tym CS-a, trochę jest w tym Apexa i Koda. To jest taka mieszanka. I to są bardzo w porządku rzeczy. Mapy, jak na razie uważam, są 3 mapy, tak? Jak grałem. Jest za dużo kątów do sprawdzania. Mapy są, tyle skrzynek jest popostawianych, że naprawdę typ może być wszędzie. Może być wszędzie i na to trzeba uważać. Rzecz, którą na przykład mi subiektywnie się podoba, nie każdemu może to się podobać, ale uważam to za dużą zmianę, w których też nie było w grach FPS, czyli jak jesteś po stronie CT i bronisz, tak? Czyli, bo tu też się gra na bomby, tak jak grasz w CS-ie i Valorancie. Nie możesz puszować, znaczy możesz puszować, macie bramy, tak samo jak w Valorancie, ale jak na przykład jesteś w CT i chcesz pusznąć tę stronę atakującą, to przez 30 czy tam 40 sekund nie możesz puszować. Pusznąć, znaczy pusznąć możesz, ale będzie cię widać na radarze, że ty przekroczyłeś barierę strefy atakującej i nie możesz puszować przez pierwsze tam sekundy. Znaczy jest to utrudnione i to jest bardzo fajna rzecz, że przez pierwsze sekundy będziesz widział przez pierwsze 30-40 sekund, gdzie CT puszuje. I to jest bardzo fajna rzecz. To jest coś nowego, że możesz czuć się bezpieczny, że nagle typ ci na plecy nie wejdzie.
Uważam, że to jest nowość, która no też trzeba zobaczyć, jak to się rozwinie, tak? Czy to usuną, czy tego nie usuną. Sam jestem ciekaw tak na serio. Jednak to jest zmiana też taka innowacyjna, więc no też chcę zobaczyć, jak to będzie się grało. Taktyki można na pewno fajne robić w tej grze, tylko no trzeba na razie poczekać. Też miałem fajną akcję taką, że zostawiłem swój klon na przykład przy skrzynce i mogłem przełączać jednym klonem a drugim. I na przykład jednym klonem rzuciłem flesza i przełączyłem od razu na drugi klon i wychyliłem za tej skrzynki. Naprawdę fajne miksy można robić w tej grze. Nie mam żadnej współpracy. Po prostu gram, dostałem klucz i patrzę, jak wygląda ta gra i jak się w nią gra i po prostu swoje pierwsze odczucia daję. Jeśli miałbym współpracę płatną, bym to powiedział, bo jak miałem Final Fantasy współpracę płatną, to to powiedziałem, tak? I nawet nie dokończyłem tej gry, bo mi się nie podobała i miałem płatną współpracę i powiedziałem, że mi się gra nie podobała i nawet grosza za to nie wziąłem. Jeśli gra jest to ja to mówię. Nawet jakby mi dali 20 koła za współpracę czy więcej, ja miał i mi deweloper powiedział, że mam powiedzieć tylko dobrze o tej grze, to nie ma szans, bo wolę powiedzieć, jak gra chujowa i nie wprowadzić ludzi w błąd. I to jest dla mnie ważne. Wolę powiedzieć po prostu o grze, jak jest, no. Też ogólnie bronie, tak? Macie tu bardzo dużo broni. To jest plus, że jest bardzo ich dużo, jak na start i każda ma jakiś inny recoil. Też kupujecie kewa, małego, dużego, jak w Valorancie to jest bardziej kew zrobiony. Nie ma za dużo też leczenia, tak jak w Valorancie, więc no jak na razie to ta gra to jest taki właśnie, tak jak wcześniej powiedziałem, mix Valorant, CS, Apex, COD. To jest po prostu mix tych gier. Jak na razie nie możemy grać rankedów, tak? Nie możemy grać rankedów, jest na razie zablokowanych, bo nie ma, tak? Mamy tryb treningowy, postrzelać sobie możemy, mamy tryb niestandardowy, tego jeszcze nie grałem, więc ciężko mi wypowiedzieć, co to jest, ale taki własny mecz po prostu, żeby pograć z kumplami możecie, tak? Tak mi się wydaje, tak jak w Valorancie było na początku. Teraz optymalizacja. Optymalizacja gry jest bardzo dobra. Stoi na, można powiedzieć, wysokim poziomie. Ja mam tutaj po 500, po 700 klatek, a kompa, no nie mam jakiegoś najlepszego, mam średniego, więc uważam, tu deweloperzy odwalili kawał dobrej roboty i nawet jak ktoś ma słabszy komputer, to raczej bez problemu będziecie mieli po 200, po 300 klatek, nawet jeszcze na słabszych komputerach, co mają niektórzy, to po 100-150 klatek bez problemu będziecie mieli w tej gierce. Też FPS-y nie spadają, nie ma tych dropów, więc no działa to ekstra. Więc jak na razie gra jest w fazie budowy, to jest beta. Uważam, że naprawdę ta gra może zagrozić Valorantowi w jakimś stopniu. Jeśli pójdą pieniądze na tą grę, to ona naprawdę może zagrozić Valorantowi e-sportowo, bo CS-owi nie ma szans zagrozić ta gra, bo to w ogóle jest no troszkę co innego, nie? Tak jak wcześniej mówiłem, podobne do tych gier, ale CS Valorant, ale to nie jest to samo. Trochę nowości jest wprowadzonych. Uważam, że jeśli dostaniecie gdzieś kod, to serio bardzo dobrze jest to pograć, nie? A jak ja wrzucę, widzowie, na YouTube film ten teraz, to kody będą się wyświetlały na ekranie w różnych odstępach czasu. Tak tylko, żebyście wiedzieli i wiecie, może ktoś z was dostanie. Trochę kodów też tam rozdam, nie? W poniedziałek będą rankedy i też będę testował, też zobaczymy, jak się gra. Ale wydaje mi się, że ta gra niedługo wyjdzie, bo na razie są 3 mapy. Nie wiem, czy jeszcze coś mógłbym powiedzieć na temat tej gry, czy o czymś zapomniałem. Ile to kosztuje? Za darmo będzie ta gra, o ile wiem, to będzie za darmo. Więc na razie chyba to wszystko, nie? Gra będzie za darmo, gra będzie za darmo. Jak wiadomo, mamy, to będziemy mieli karnet bojowy, skiny, tak? A, dobra, może co powiem co do grafiki, tak? Bo też to jest ważne, grafika. Nie każdemu może się podobać taki styl graficzny, nie? Bo to jest, styl graficzny jest bardziej Borderlandsów. Wiecie, o co chodzi, nie? Styl graficzny jest bardziej z Borderlandsów i tu, no, może to komuś nie pasować. Oczywiście może to komuś nie pasować, ale no, różnie może być, nie? Może być różnie, więc uważam, że to już gusta musi po prostu uderzyć, tak? Mi akurat ta grafika nie przeszkadza w żadnym stopniu, ona nie jest zła, nie jest najlepsza, jest po prostu średnia, taka kreskówkowa bardzo, nie? No taki styl dla dzieciaków, no też tak uważam, no. Ale każdy musi sam stwierdzić, czy mu się podoba ta grafika, czy nie. Gameplay jest bardzo dobry, naprawdę. Gameplay polecam. Ja na przykład casualowo wolę w tą grę grać niż Valoranta. 100 razy wolę w tą grę grać, niż widzieć typów, którzy na rakiecie latają i przez pół mapy, znikają, dziwne rzeczy się tam dzieją jakieś. Wolę na przykład to sobie pograć. To ogólnie też jak się gra. Na razie jest tryb MR8, tak? MR8 albo MR7? MR7. Tryb MR7 jest, widzowie, więc też nie wiem, czy on pozostanie, czy nie. Sam jestem ciekaw, czy on pozostanie, ten tryb MR7, czy po prostu będzie MR12 w rankedach. Nie wiem tego na razie, więc na razie czekamy, jeśli będą w poniedziałek, podobno poniedziałek, wtorek będą rankedy, tak? Wydaje mi się, że powinno być MR12. Raczej powinien być MR12 system, tak jak w Valorancie i w CS-ie, chyba że zrobią MR10, kit wie. Na razie czekamy, jak to będzie wyglądało. I to jest moja taka krótka opinia, moje pierwsze takie spostrzeżenia tej gry i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja na razie mogę w tym momencie ocenić gierkę na takie normalnie 6 na 10, 6,5 na 10. Nawet 7 bym dał tej grze, bo naprawdę fajnie się w tą grę gra, no. Nie no, świry widzowie, tak naprawdę 6 na 10 oceniam tą grę. Na ten moment fajnie się w to gra, nie? Naprawdę, fajnie się w to gra. Na ile oceniam CS-a? 2 na 10, stary. 2 na 10. Ogólnie CS, nie oceniam CS-a, bo CS to jest jedyna gra w swoim rodzaju, której gram przez całe życie i zawsze będę uważał za najlepszą grę competitive, tak? Nie ma w tym momencie lepszej gry competitive niż CS, no i tyle. Dlatego nie oceniam CS-a, nie?